Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Niebywałe wieści o Maryli Rodowicz. Oświadczył się jej. Niebywałe wieści o Maryli Rodowicz. Oświadczył się jej. W życiu 71-letniej Maryli Rodowicz nie brakuje zaskoczeń. Wieloletnie mapkreska-ectwo Maryli Rodowicz to ju kreska przeszło. Spakowa walizki i wyprowadzi psi z domu. Gwiazda nie krywa zaskoczenia, a w licznych wywiadach zaczbasi kreska ali, kreska e w domu została sama z kotami i raczej nie mają kreska szans, kreska aby się jeszcze zakocha ba. Niedawno Maryla wyda baza to now PB. Praca w studio i liczne koncerty pozwoli, by jej nie mylę o problemach rodzinnych. Ostatnio Rodowicz ruszy batak kreska e do Stanów, gdzie zagra ba kilka koncertów dla tamtejszej Polonii. Doszło tam do zaskakującego zdarzenia. Jeden z jej fanów postanowił bowiem poprosi o to RK. Po jednym z koncertów pewien pan mi się oświadczył. Powiedział, kreska e ma dobry charakter i będzie mnie zabierał pod palmy. To by było dobre. Chwali się wparty Rodowicz. Gwiazda nie zdradzi ba jednak, jakby ba jej odpowiedź.